Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. Jesteśmy w już 49. odcinku Pokaż co potrafisz. Pamiętajcie, 50. odcinek będzie ze Skubanym, więc to jest już przedjubileuszowy odcinek. Zawsze staram się pokazywać mecze czołgami różnymi, więc tym razem też jest meczyk nie dość, że zajebisty i też jeszcze nie był pokazywany ten czołg, czyli 8. Met UK Centurion 1 w wykonaniu gracza SAS.
No cześć.
<laughs> Teraz jeszcze przed, oglądajcie sobie spokojnie, a SAS postara się coś powiedzieć na temat, o, już żarówa ci się świeci, na temat tego czołgu.
No tutaj, no to tak, jest to właśnie ten 8. tier medium brytyjski. Powiem tak, miękka buła. Jedyna rzecz, która w nim odbija, to wieża. Tam 165 penetracji na wymaksowanej wieży. Kadłub 76 mm, czyli mało. Pod jakimś tam kątem, ale tam prawie nic. No i co? Działo tutaj 83 mm, średnia obrażenia 203, przy penetracji 226, no to nieźle.
230 średnie obrażenia, nie?
No tak, 230 średnia obrażenia. No. Przy penetracji 200.
Ale jaki reload, jaki ma reload?
Nie mam dosyłacza na tym, mam 7,92 chyba, albo mniej trochę.
Aha, bez dosyłacza.
Tak.
Jakie w ogóle masz moduły zainstalowane w tym czołgu?
O, nic, pusto, dopiero do dziewiątki kupię. Bo...
Aha.
No i co?
Tylko że szczerze mówiąc, tutaj jak widać kolega nie ma ani jednego złotego pocisku. Czemu? Ponieważ 226 penetracji, nie? Czy 223 zdecydowanie wystarcza, żeby walczyć do 9 tierów.
Mhm.
Szczególnie medem, który potrafi... No on być może nie jest taki żwawy, szybki, nie? Ale
No nie, 40 na tym maksa.
słuchajcie, no ten wynik jest naprawdę bardzo dobry jak na 8 tier, bardzo dobry damage, a kolega jeszcze, tak mówi, nawet nie ma dosyłacza załadowanego w tym czołgu, nie? Tak już widać, już ma 3000 prawie damage'u, właśnie kończy T32. Na razie to jest jego drugi czołg, który zabił, ale tak naprawdę tu nie chodzi w tym meczu, ile on czołgów zabił, ale jaki zrobił damage i jaki zrobił exp. I jeszcze ciekawostka, bo tutaj zaobserwowałem, że Rzadko robi się, rzuca na takie drużyny. Tu masz same ósme tiery, tylko po jednym czołgu z dwóch stron to są tiery inne niż ósme, nie? A tak to wszystko ósme.
Mhm.
No to zajebiste, no.
Fajnie rzuciło właśnie. Wiedziałem, że to będzie moja życiówka.
<laughs> Bez art jeszcze i tak dalej. Dobra, czyli przypominam, jesteśmy na mapie Redshire. Jest to czołg Centurion 1, 8 tier met. No i tutaj na razie się kręcisz, szukasz, co by tu...
No nie wiedziałem właśnie, czy jechać tam, czy postanowiłem pojechać tu. Ale potem jednak.
Ja tak tylko powiem, że akurat zainstalowałem sobie jakiś nowy XVM. Jeszcze go nie opanowałem. Ale pokazuje, że jest pół na pół, jeżeli chodzi o szansę na zwycięstwo. Ale ładnie losuje ci te hity, bo w zasadzie prawie non-stop masz ponad 220, a średnio niby jest 230, nie?
No to nisko. On często bije tak po 180. Tak.
A czyli w tym meczu akurat dobrze losowało, nie?
Poniżej. No tak.
A ile już meczy rozegrałeś tym czołgiem?
No nie wiem, około 200. Teraz akurat dzisiaj zbadałem tego Centuriona 7.
Tak? Już go kupiłeś?
Nie, właśnie chyba 700 tysięcy kasy mi brakowało. Miałem zarobić.
Jak w ogóle po tych 200 meczach oceniasz tą ósemkę? Nie wiem, w porównaniu do innej ósemki, na pewno grałeś jakąś inną ósemką, nie? Met.
No... <laughs> Czekaj. Jest gorszy na pewno od T44. To mogę stwierdzić, ale tak to ciekawy.
Aha, bo ty widać, że rozegrałeś około 24 tysięcy meczy już.
Ponad. <laughs>
Czyli jesteś większym no-life'em niż ja.
No można tak powiedzieć.
<laughs> Tylko że nie grasz zawsze z premką. No i nie starasz się, żeby po prostu
Gram, bo lubię.
no właśnie dla jaj, bo lubisz i tyle, nie? Dobra, co tu teraz mamy? Znowu żarówa.
Będę właśnie chyba w tym miejscu będę wykorzystał tą wieżę tego Centuriona.
Czyli warto wykorzystywać w tym czołgu wieżę, nie?
Mhm. Tak jak w amerykańskim.
Jak widać, reload bardzo szybki. Super Pershinga nie przebiłeś.
Nie wyszło.
I jeszcze, tak jak tu teraz się patrzymy, jesteś z klanu Przy.
Tak.
Co to za klan?
No to jest klan Polski Sojusz Zagłady. <laughs> Co tu mówić? No.
No nie wiem. Po prostu jest sobie i gramy CW, wszystko jest fajnie.
Aha, jakieś jeszcze tam, jakby ktoś chciał z wami pograć, to co musi mieć? Jakieś...
No, 9, 8 tier chyba tam teraz jest. Minimum, nie?
I co, gracie CW? Kampanię, takie bajery?
CW, kompanie i czasami jest.
No, tak jak mówiłem, jest to 49. Pokaż co potrafisz. Czyli już w czwartek będzie odcinek ze Skubanem. Ale ja wam powiem, że ten meczyk tym ósmym Centurionem 1 z expem, bo tu zrobiłeś exp ponad 2600, nie?
Mhm, 2014.
I to jest twój rekordowy exp w ogóle w historii.
Tak.
No i ty mówisz, że T44 jest lepszy, jak ty zrobiłeś tym...
Ale no, te 44 mi się fajnie grał.
Aha, w ten sposób.
A Expo to tam po prostu przyfarciłem tutaj z tym teamem, nie?
No. No i super Pershinga. Dobra penetracja, 226, średnia penetracja na 8 tierze.
No lepszy od Tygrysa 2.
No.
Jeszcze celność chyba tu jest 0,32, więc też ładno.
Nie no, moim zdaniem zdecydowanie ten czołg jest godny uwagi. Tam jeszcze jeden Centurion wam został.
I tutaj trochę niepotrzebnie HP straciłem, ale nie. To jeszcze nie. Bo później nie mam filtry.
<clears throat> Ja już też trochę wypiłem dzisiaj, więc też już słabo mi się gada, ale ważne jest to, żebyście zobaczyli, co ten ósmy met potrafi. A tak jak mówiliśmy, SAS jest tutaj bez modułów, bez tam wykąpanych sióstr i tak dalej, a zrobił naprawdę zajebisty meczyk. Już masz 5500 damage'u, a to jeszcze nie koniec. I go dokończysz, nie?
Nie, bo teraz, ale no, teraz go dokończę.
Prawie 6000 damage'u na 8-tierowym medzie angielskim, który ma zajebistą lufkę, szybkostrzelną, mocną, dobrą penetrację. No naprawdę zajebisty czołg moim zdaniem. Z tej powtórki, co teraz zobaczyłem, no to nie mogę się doczekać, bo mi brakuje już prawie nic, żeby go mieć. Więc też postaram się zrobić jakieś fajne meczyki tym czołgiem. No to dzięki Sas, że pokazałeś swoją najlepszą bitwę tym czołgiem. No i
No, proszę.
czekajcie, następne Pokaż co potrafisz będzie ze Skubanym. I go tam nieźle opytam, what the fuck. No to trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawia Sas też.
Tak, papa.